Dzień dobry, witam Was po raz kolejny na naszym kanale i chciałabym Was zachęcić do przeczytania e, książki autorki, którą być może już znacie. Jest to Jodi Picoult. Tym razem wybrałam dla Was e, powieść Pół życia. Tytuł taki dość e, znamienny. Dlaczego pół życia? E, tak myślę, że autorka nadała tej książce taki tytuł, ponieważ główny bohater naszej powieści, Luke Warren, badacz wilków, tak właśnie dzieli swoje życie. Część poświęca swojej rodzinie, żonie i dwojgu swoim dzieciom, Edwardowi i Karze, a część wilkom. Bardzo się angażuje w swoją pracę i ona chyba stanowi sedno jego życia. Oczywiście ten jego sposób życia, niekonwencjonalny bardzo, odbija się oczywiście na sytuacji rodziny. Nie chcę Was wprowadzać w szczegóły. Jak chcecie, to oczywiście przeczytacie książkę i ze wszystkim się zapoznacie. W każdym razie ten sposób życia i można powiedzieć przesunięcie tego ciężaru odpowiedzialności czy uwagi z rodziny na to stado wilków, można powiedzieć, oczywiście rzutuje zaburzeniem pewnych tych właśnie relacji rodzinnych. Poznajemy tę rodzinę, sytuację ich aktualną w momencie, kiedy dochodzi do pewnego dramatycznego wydarzenia. Luke ulega wypadkowi, również jego córka, ale Luke jest w bardzo ciężkim stanie. I w tym momencie rodzina musi się zjednoczyć, muszą podjąć pewne dalsze decyzje. Decyzje takie bardzo, bardzo trudne, dramatyczne. Jakie decyzje zapadną? Tego nie wiemy. Czytamy i śledzimy losy. I jednocześnie poznajemy całą historię rodziny z perspektywy poszczególnych członków tej rodziny oczywiście. Każdy ma swoje racje, inną perspektywę, inne spojrzenie. Żeby zrozumieć i zachowanie tego ojca rodziny, czyli Luka, i dzieci, musimy sięgnąć do wcześniejszych wydarzeń, czasami do wydarzeń sprzed wielu lat, tak jak w przypadku Luka, żeby zrozumieć, dlaczego postępuje tak, a nie inaczej. Dlaczego bardziej ufa zwierzętom niż ludziom.
Książka jest taka mocno psychologiczna, jak to właśnie przeważnie jest w książkach tej autorki, poruszająca. Także dla wszystkich miłośników takiej literatury, która zmusza czytelnika do pewnej refleksji, do przeżyć, polecam jak najbardziej. A tym, którzy jeszcze znają, nie znają tej autorki, to też polecam jak najbardziej. Także Jodi Picoult, jeszcze raz Wam pokazuję, i jej powieść Pół życia. Zapraszam serdecznie.